I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus. Generalnie kontynuujemy sobie serię zarabiania na craftach. Tym razem kontynuujemy ją na skinsmonkey, także polecam serdecznie, jeżeli ktoś by chciał się wymienić lub właśnie jakieś crafty sobie poogarniać, to macie link w opisie, generalnie polecam sobie skorzystać. Macie bonusy w sumie z mojego kodu, także czemu by nie skorzystać? 35% do depozytu, no i te 5 dolków to pewnie widzieliście we wstawkach, można sobie za friko zgarnąć. My dzisiaj sobie wypłacimy takiego maga. Ma kurczę tą foliowaną nawi, no niby to nie jest nic specjalnego, ale no zawsze coś, za 3 Aha, usunąłem go. Ale za 3 dolki zawsze coś. Także stwierdziłem, że w sumie czemu nie i sobie powiniemy tego maga, bo sobie tak leży. Więc sobie go powiniemy. Na rynku mam nadzieję, że się sprzeda za jakąś fajną sumkę. Także sobie go powijamy. Ja może już tutaj kliknę, żeby sobie wymienić. Także czekamy sobie na maga. No generalnie coś takiego wam się wyświetla, jeżeli chcielibyście ten. Ten już doszedł, tak jest. No i zobaczcie, zobaczcie jak szybciutko mamy sobie maga elegancko. Ja go po odcinku wystawię, także generalnie widzicie, że strona działa mega szybko. No i przyjrzymy sobie coś, bo chciałbym w sumie wprowadzić tutaj, no bo jednak będziemy tym razem na skinsmonkey działać. Elegancko mamy maczka, fajne, fajnie, fajnie lubię, elegancko. Dobra, generalnie sprawa wygląda tak. Ja będę tutaj przeglądał jakieś crafty, na przykład do, nie wiem, 20 dolków sobie coś zobaczymy. No i tutaj na Discordzie, link macie do Discorda też w opisie i tam często wstawiam właśnie jakieś crafty. Na tym Discordzie będziecie mogli widzieć te lepsze crafty, bo ja będę je po prostu postował, także jeżeli ktoś by chciał sobie z tego korzystać, no to po prostu wchodźcie na Discorda i tam często takie crafty się pojawiają, także polecam po prostu przeglądać, tam jest kanał Okazje i na tym kanale właśnie Okazje będę wstawiał te wszystkie skinki. Generalnie polecam sobie przeglądać skinsmonkey, polecam robić to codziennie. Dlaczego? Dlatego, że codziennie są jakieś nowe update'y skinów. Nawet jeżeli skin ma trade bana, no powiedzmy, o, tutaj mamy jakąś tam naklejeczkę, no to nie jest jakaś, ale best pos, także nie najgorzej. No i powiedzmy taki skinik ma trade bana i tak możecie się wymienić i po prostu on będzie wam tu leżał w tym skinsmonkowym ekwipunku, no i jak minie trade banik można sobie wymienić. Także to jest spoko. No generalnie polecam, mówię, przeglądać codziennie, tam wyznaczyć sobie jakąś kwotę i od tej kwoty sobie przeglądać. Pamiętajcie też, że macie ten bonus, więc jeżeli nawet wpłacacie, to tam macie dodatkowe procenty, więc możecie sobie wpłacić trochę mniej i te procenty za was jakby <laughs> zrobią tą kwotę, którą potrzebujecie. Polecam sobie przeglądać, no widzicie, ja na przykład takiego maga sobie wyciągnąłem, specjalnie na tutaj potrzeby odcinka go sobie wysnajpiłem. O, na przykład tutaj macie jakiegoś digielka z kolonią holo. No polecam sprawdzać, to jest chyba, zobaczymy, jaki to jest poz. No niestety to jest worst pos, także no średnia okazja. Aczkolwiek no wiecie, jakby za taką cenkę A jak macie kupić takiego skina z naklejką, to myślę, że jest spoko. Dobra, no może coś tu jeszcze znajdziemy ciekawego, przelecimy sobie szybciutko przy okazji, jak ja sobie będę gadał, bo często naprawdę są fajne crafty, tylko one dosyć szybko schodzą, także mówię, polecam sobie przeglądać. No na przykład tutaj mamy jakiegoś digielka, chociaż no właśnie, to jest worst post niestety. Te crafty szybko schodzą, no Skins Monkey jest trochę bardziej popularny niż CSGO Skins, także tutaj te crafty szybciej się, że tak powiem, rozchodzą. Ale warto sobie przeglądać, no wiecie, nawet takie kato 2K19 mogą po prostu fajnie fitować, to nawet jeżeli chcielibyście sobie playskina ogarnąć, tam właśnie jakieś holo kato 2 2019. Widziałem właśnie często na kałaszkach są jakieś fajne, o, na przykład to jako playskin. Sprawdźmy, jak to wygląda. No fajnie, fajnie. Ja na przykład chciałbym takiego kloczka Gamma Dopplera, także może sobie coś dopłacimy. Ale to może w następnych odcinkach. No generalnie polecam wam sobie to przeglądać, tak szczerze powiem, codziennie wchodzić, sobie to przeglądać, bo czasami naprawdę są fajne okazje. No tak naprawdę to tutaj bardzo mocno działa zasada po prostu kto pierwszy, ten lepszy. No i mniej więcej tak to działa. Na przykład widziałem dzisiaj AK Blue Laminat. Widziałem gdzieś fajnego laminata. O, na przykład macie takiego laminata. On ma co prawda 7 dni trade bana, ale no może sobie go ktoś powinąć. Zobaczcie, to Luminosity. Na pewno go sprzedacie drożej na Steamie. No polecam często sprawdzać kałaszki. Tutaj mamy jakiegoś też takiego nawet ok, jeżeli chodzi o crafty. No kurde, musicie sobie to przeglądać, nie? Polecam sobie to przeglądać. No i to takie przesłanie ode mnie. Kurczę, na dzisiaj. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Korzystajcie i co? Trzymajcie się i cześć.